To nie jest żaden żart, chociaż dzisiaj jest pierwszy kwiecień. Chciałam wam, bracia i siostry, opowiedzieć krótkie świadectwo swojego nowonarodzenia, jak to się stało. Więc nazywam się Estera Laskowska, mam dwadzieścia lat i jestem studentką języka niemieckiego. Zostałam wychowana i urodziłam się w rodzinie chrześcijańskiej. Dla mnie to nie było nic nowego. Ja widziałam, jak Bóg działa i przemawia. Modliłam się o zbawienie, ale nie modliłam się szczerze, dlatego gdyż podobało mi się to, co robię, to jaka jestem. I modliłam się o zbawienie, ale widziałam, że robię to nieszczerze. I kiedyś mieliśmy u nas zgromadzenie modlitewne w Ciechanowie i po tym zgromadzeniu brat zwrócił mi właśnie uwagę, że ja nie szukam Pana Boga z całego swojego serca. No i w związku z tym ja zaczęłam się modlić o to, żeby, żebym to ja Pana Boga zaczęła pragnąć z całego swojego serca i zaczęłam się modlić o to, żeby On pokazał mi, jaka jestem. No i dwa tygodnie temu, kiedy przyszliśmy tutaj na zgromadzenie, brat Adam wstał, żeby przeczytać psalm do modlitwy i Pan Bóg przez ten psalm do mnie przemówił, mnie poruszył i pokazał mi, jaka ja naprawdę jestem. Był psalm trzydziesty szósty, teraz przeczytam ten fragment. Występne potrzeby ma bezbożny we wnętrzu serca swego. Nie ma bojaźni Bożej przed oczyma Jego, bo schlebia sam sobie w oczach swoich, że nieprawość Jego nie będzie wykryta i znienawidzona. Słowami ust Jego są niegodziwość i fałsz. Nie chce być rozumnym i dobrze czynić. O niegodziwości myśli na łożu swoim, staje na niedobrej drodze, nie brzydzi się złem. I właśnie ja miałam bardzo wysokie mniemanie o sobie, też duże ja. I wydawało mi się, że tak mało nagrzeszyłam, że jestem taka fajna i dobra. I zawsze nim się położyłam spać, to myślałam sobie, co jeszcze mogę złego w tym życiu zrobić, żebym tylko zdążyła, bo ja tak mało złych rzeczy popełniłam. No i właśnie Pan Bóg mi przez ten fragment pokazał, jaka jestem naprawdę. No i skończyło się zgromadzenie, ja pojechałam do Ciechanowa, to była niedziela po południu, ponieważ rano w poniedziałek zaczynałam już szkołę. I tak już był wieczór, już była kolacja i rozmawiałam sobie z bratem Wojtkiem właśnie na temat tego, że Pan Jezus do mnie przemówił i że pokazał mi, jaka ja jestem. I właśnie wujek powiedział mi, że, że powinnam coś z tym zrobić, że powinnam się modlić do Pana, żeby mnie do siebie pociągnął, żebym tego tak nie zostawiła. No i <clears throat> wujek poszedł spać, no i ja poszłam do swojego pokoju, zaczęłam czytać ten fragment, który Pan Jezus do mnie powiedział i zaczęłam się modlić o to, że Pan Jezus mnie do siebie pociągnął, że ja już nie chcę tak dalej żyć, że ja już mam siebie dość. Zawsze miałam takie obawy, że Pan Jezus mnie do siebie nie przyjmie i dlatego też wzięłam komórkę, napisałam mojemu tacie es em es a, że ja nie mam odwagi i wiary w to, żeby <clears throat> oddać swoje życie Panu Jezusowi Chrystusowi. No i dalej czytałam Pismo Święte i Pan Jezus przemówił do mnie z fragmentu z Ewangelii Świętego Jana, z szóstego rozdziału, przeczytam teraz ten fragment. Wtedy rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz da wam chleb z nieba, ale Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba, albowiem chleb Boży to ten, który z nieba zstępuje i daje światu żywot. Wtedy rzekli do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: ja jestem chlebem żywota, kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Lecz powiedziałem wam, nie wierzycie, chociaż widzieliście mnie. Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. I kiedy ja przeczytałam to, ten fragment z Pisma Świętego, przyszedł od taty es em es i tata przysłał mi dwa fragmenty z Pisma Świętego. I jeden właśnie fragment to był ten, który przed chwilą zdążyłam przeczytać. I było to dla mnie też takim potwierdzeniem właśnie też tego, że Pan Jezus do mnie przemówił. Ja uchwyciłam się tego słowa, że Pan Jezus mnie nie odrzuci i uklękłam i oddałam swoje życie Jemu. Poprosiłam Go, żeby teraz odtąd On zamieszkał w moim sercu i go, prowadził mnie i żeby obmył moje grzechy swoją przenajświętszą krwią. No i ponieważ to już było późno, pomodliłam się i poszłam spać. I rano, kiedy wstałam, szłam, poszłam, poszłam na śniadanie i rozmawiałam sobie z wujkiem na temat tego, co Pan Jezus uczynił w moim życiu. I tak mówię do wujka, że tak, że jeszcze nie mam tej pewności, czy jestem już dzieckiem Bożym. I dlatego y, tak się pomyśl, pomodliłam się, że Pan Jezus dał mi fragment Pisma Świętego na potwierdzenie tego, że mnie do siebie przyjął. I to było dwa tygodnie temu, to był osiemnastego marzec i wujek zdążył wyrwać kartkę z kalendarza i ją położył na stół. Ja podeszłam, żeby ją przeczytać i tam było tak napisane. Z fragment z pierwszego listu Jana z drugiego rozdziału. A teraz, dzieci, trwajcie w nim, abyśmy, gdy się objawi, mogli śmiało stanąć przed nim i nie zostali zawstydzeni przy przyjściu Jego. Jeżeli wiecie, że jest sprawiedliwy, wiedzcie też, że każdy, kto postępuje sprawiedliwie, z niego się narodził. Patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, że Jego nie poznał. Właśnie tak się bardzo cieszyłam z tego, że Pan Jezus dał mi też ten fragment na potwierdzenie tego, że jestem Jego własnością. I to wszystko. I, i bardzo bym chciała braciom i siostrom oraz wszystkim innym podziękować za to, że się modlili o mnie, żebym mogła stać się dzieckiem Bożym. I chciałam też prosić o członkostwo i przynależność do tego zboru i o chrzest. Dziękuję.